Poniedziałek, dwudziestego trzeciego maja, czas więc na kolejny Crypto News, w którym przyjrzymy się między innymi wykresowi Bitcoina, który narysował siedem spadkowych świec tygodniowych z rzędu, co jest najgorszą serią w historii. Porównywalną serię Bitcoin notował jedynie w dwa tysiące czternastym roku, kiedy to tracił cztery tygodnie z rzędu i gdyby Bitcoin miał powtórzyć ten ruch z dwa tysiące czternastego roku, to spadek poniżej trzydziestu tysięcy dolarów może być nieuchronny. Sprawdzimy sobie również najważniejsze informacje ze świata kryptowalut oraz to, czy są jakieś akcje na rynku, które można wykonać, nie ryzykując swojego kapitału. Zaczynajmy. Witam Was na kanale Crypto Podróże, na którym głównie rozmawiamy o rynku kryptowalut, o możliwościach, jakie daje nam ten rynek, a więc jeżeli jesteś na tym kanale po raz pierwszy, zachęcam Cię do kliknięcia subskrypcji oraz dzwoneczka, tak aby nie przegapić kolejnych nagrań w przyszłości. No i z tego miejsca przypominam, pamiętaj, ja nie jestem doradcą finansowym, a więc wszystko, co usłyszysz w tym nagraniu, ma jedynie charakter informacyjno-edukacyjny. Zaczynajmy. Na początku zacznijmy sobie od akcji, które robimy tutaj regularnie na kanale Crypto Podróże, jak i na grupie telegramowej Crypto Podróże Info. Są to akcje, które nie wymagają od nas angażowania swojego kapitału. Jedyne, co musimy angażować, jest to nasz czas i to właśnie takie akcje staram Wam się najczęściej wyszukiwać, aby dać sobie szansę zarobku bez ponoszenia ryzyka. No i ostatnio wpadło nam kilkukrotnie na Binance oraz na Bybit darmowego kapitału z akcji, które wykonujemy tutaj regularnie, a ja zadałem Wam przy okazji pytanie, czy chcielibyście również regularnie zacząć robić takie akcje na giełdzie kucoin i tutaj osiemdziesiąt procent osób odpowiedziało tak spośród pięciuset czterdziestu ośmiu, które wzięło w tej ankiecie udział, więc prawdopodobnie obok Binance oraz Bybit zaczniemy również robić regularnie akcje na giełdzie kucoin, ponieważ pojawia się ich tutaj całkiem sporo. Dostaję sygnały na grupie telegramowej, że robicie już te akcje i co ważne, że dają również zarobić tak samo jak jest to na giełdzie Binance oraz na giełdzie Bybit. Dlatego jeżeli nie macie jeszcze konta na giełdzie kucoin, zachęcam Was, abyście sobie je założyli, bo jeżeli przyjdzie taki moment, że zaczniemy te akcje robić regularnie, no to po prostu żebyście byli na to gotowi. A chcę Wam przypomnieć, że tylko w tym roku z darmowych akcji udało się już zgromadzić prawie tysiąc sto dolarów, dokładnie tysiąc dziewięćdziesiąt jeden dolarów. Co ważne, nie angażując swojego kapitału, to jest szalenie istotne. Dlatego jeżeli macie ochotę, a jeszcze nie macie konta na tej giełdzie, zostawię Wam linki zarówno do kucoin, Bybit oraz Binance. Tutaj widzę, jeszcze są jakieś promocje pięćset U S D T w bonusach dla nowych użytkowników. Możecie się zarejestrować i sprawdzić, jak takie bonusy można zgarnąć. No a w przyszłości będziemy wykonywać różnego rodzaju quizy wspólnie. No a jeżeli o wspólnych akcjach mowa, to jakiś czas temu chwaliłem Wam się na Twitterze Crypto Podróże że udało mi się zdobyć nagrodę pięć tysięcy tokenów Kucoin za udział w jednej z akcji. Oczywiście wciąż ją można wykonać. Jeżeli jeszcze nie braliście udziału w tej akcji, to zachęcam Was, abyście sobie dali szansę. Oczywiście w pierwszej kolejności trzeba założyć konto na Lucrosus Capital, no a następnie wykonać tą akcję. Tutaj raz w tygodniu przez dziewięćdziesiąt dni jest losowany zwycięzca, dostaje pięć tysięcy tokenów tak jak ja. Natomiast tak jak pamiętacie, obiecałem Wam, że jeżeli uda mi się wygrać tutaj główną nagrodę, to ta nagroda leci w stu procentach do Was i tak też się stanie. Te tokeny, jak już będę mógł je przesyłać dalej, oczywiście powędrują do Was. Dam Wam znać w jednym z Crypto News, w jaki sposób je rozdam. Prawdopodobnie za jakieś komentarze wylosujemy osoby, które dostaną te tokeny. Tysiąc tokenów z tej puli oczywiście wędruje do osoby, która o tym konkursie mi powiedziała, tak jak obiecałem, a reszta, czyli cztery tysiące, powędruje do Was. Jeszcze zobaczymy, w jakiej formie, w jakiej ilości. O tym będę Was informował. Przejdźmy sobie teraz na wykres Bitcoin do U S D. Jesteśmy na interwale tygodniowym, czyli każda świeczka jest to okres jednego tygodnia i zauważcie, mieliśmy siedem pod rząd spadkowych tygodni na wykresie Bitcoina, co jest najgorszą serią w historii tej kryptowaluty. Nigdy wcześniej nie mieliśmy tak długich spadków bez jakiegokolwiek odreagowania. I wprawdzie ósma świeczka zaczyna nam się rysować na zielono, ale tak naprawdę musimy poczekać do końca tygodnia, na jakim poziomie ta świeczka nam się tutaj zamknie i czy będzie pierwszą wzrostową świeczką po tygodniowych spadkach. Tak czy inaczej, taką serię ostatni raz mieliśmy w dwa tysiące czternastym roku. Zwróćcie uwagę, mieliśmy jeden tydzień, drugi, trzeci oraz czwarty tydzień spadków, cztery czerwone świece pod rząd, które również nie były przedzielone żadną wzrostową świeczką. Dopiero w piątym tygodniu mieliśmy świecę wzrostową, coś podobnego, co rysuje nam się na aktualnym wykresie. Natomiast zwróćcie uwagę na to, co nastąpiło po tym odreagowaniu. Wykres Bitcoina zanotował jeszcze większy, trzydziestoośmioprocentowy spadek. I jeżeli sytuacja z dwa tysiące czternastego roku miałaby się powtórzyć, mielibyśmy spadek w okolice osiemnastu tysięcy dolarów. Miejmy jednak nadzieję, że tak nie będzie i wsparcie w okolicach trzydziestu tysięcy dolarów, to jest ten zielony obszar, będzie na tyle mocny, aby wybronić nam cenę Bitcoina i żeby ta formacja młota zwiastowała nam potencjalne wzrosty. A w jakie okolice? Myślę, że w tym celu, aby to określić, warto przejść na kontrakty terminowe, bo zauważcie, mamy tutaj gap w okolicach trzydziestu pięciu tysięcy dwustu dolarów za Bitcoina, a więc to właśnie w tym obszarze szukałbym targetów, jeżeli chodzi o potencjalne wzrosty na Bitcoinie. Natomiast trzeba uważać na opory, które cena Bitcoina może napotkać na swojej drodze. Pierwszy z nich jest tutaj właśnie w okolicach trzydziestu dwóch tysięcy dolarów. No ale jeżeli się uda, to nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy wypełnili tą lukę. Chciałbym Wam również zwrócić uwagę na dwa wykresy, które wskazał B T C Fuel. Pierwszy z nich jest to wykres Nasdaq, drugi Dow Jones i zwróćcie uwagę na to, jak fajnie została przetestowana linia trendu zarówno na Nasdaq, jak i tutaj na Dow Jones. A biorąc pod uwagę to, że R S I zarówno na tym wykresie, jak i tutaj osiągnął dno, to jest duże prawdopodobieństwo, że przed nami odreagowanie na tych rynkach, tak samo jak miało to miejsce w przeszłości, oczywiście nie biorąc pod uwagę krachu spowodowanego pandemią, to wcześniej w przeszłości wielokrotnie testowanie tego poziomu od góry zwiastowało wzrosty w nadchodzących tygodniach zarówno na tym wykresie, jak i tutaj. No i teraz jesteśmy ponownie w tym obszarze, a B T C Fuel spodziewa się znacznego odbicia w nadchodzących tygodniach, co może być dobre również do Bitcoina. Zobaczmy, jak to wygląda na wykresie Bitcoina. Mam tutaj poprowadzoną tą zieloną linię. Ona była wielokrotnie testowana przez wiele tygodni, bo jesteśmy na interwale tygodniowym. Zwróćcie uwagę tutaj na ten obszar. Po ogromnych wzrostach, których byliśmy świadkami, ponownie od góry przetestowaliśmy ten trend, to wsparcie. Zobaczcie, prawie Idealnie. Pamiętajcie, to co Wam pokazałem, są to potencjalne dwa scenariusze, na które warto być przygotowanym, zarówno ten negatywny i potencjalny spadek, o którym mówi tak wiele osób, jak i ten bardziej optymistyczny, o którym wspomniałem przed chwilą. Miejcie jednak na uwadze, w którym miejscu jesteśmy, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, jakie są nastroje na tym rynku. Po tym dużym odpływie kapitału, który mieliśmy od listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, mieliśmy okres stagnacji, <laughs> można tak to nazwać, w którym to wielkość tego kapitału oscylowała w okolicach dwóch bilionów, natomiast teraz, zobaczcie, zanotowaliśmy duży spadek i licząc od samej góry, gdzie mieliśmy tego kapitału prawie trzy biliony, teraz jest go prawie trzy razy mniej, trzeba mieć to na uwadze, bo licząc na wzrosty tu i teraz możemy się niemile zaskoczyć. Pamiętacie, o czym mówiłem tydzień temu, że podczas poprzedniej bessy w dwa tysiące osiemnastym roku Bitcoinowi zajęło ponad dwieście dwadzieścia dni, aby wrócić do poziomu sprzed spadków, czyli mówimy tutaj o bessie, która może potrwać do listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a ewentualne odrodzenie, potencjalne wzrosty grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego lub początek przyszłego roku. Tak czy inaczej, w mojej opinii warto obserwować to, co robią inni na tym rynku, kiedy mamy takie spadki, kiedy nie wiemy tak naprawdę, czy Bitcoin pójdzie do góry, czy w dół, czy mamy bessę, czy też hossę. Zobaczcie, wieloryby Bitcoina kupują dip na spanikowanym rynku. I w momencie, kiedy ekstremalny strach na rynku ewidentnie powoduje panikę wśród drobnych posiadaczy, którzy wysprzedali swoje aktywa na stracie, to w tym samym momencie wieloryby po cichu kupują spadek cen, a ich aktywność gwałtownie wzrosła na początku lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i stale utrzymuje się na tym poziomie. I mamy tutaj tego dowód. Liczba portfeli, które mają tysiąc lub więcej bitcoinów, osiągnęła dwa tysiące dwieście dwadzieścia cztery, a jeden z wielorybów siódmego maja, gdy bitcoin kosztował trzydzieści sześć tysięcy dolarów, zakupił tysiąc bitcoinów. Następnie czternastego maja zgromadził pięćset pięćdziesiąt trzy kolejne bitcoiny, kiedy cena bitcoina konsolidowała w okolicach trzydziestu tysięcy dolarów. A więc widzimy, ci najwięksi kumulują teraz bitcoiny, nie zastanawiając się, czy bitcoin spadnie, czy też pójdzie do góry już teraz, bo patrzą na to aktywo długofalowo. To przynajmniej dla mnie jest wskazówka, jak rozgrywać swoje pozycje na tym rynku, jak patrzeć na kryptowaluty, bo oczywiście możemy zarabiać tu i teraz, da się to zrobić, czy to korzystając z dźwigni, czy nawet tradując na rynku spot. Natomiast pamiętajcie o tym, jak wygląda wykres bitcoina na przestrzeni lat. Mimo tego, że notuje korekty, spadki, a obecnie mamy najdłuższą serię świec spadkowych, tygodniowych świec spadkowych w historii, to to wszystko tak naprawdę może być niczym, jeżeli popatrzymy na wykres bitcoina za parę lat. Sprawdźmy zatem, co robią obecnie Polacy, kiedy mamy ogromną inflację, kiedy nasze pieniądze tracą na wartości i tutaj jest informacja, że uciekamy w kryptowaluty, złoto oraz akcje G P W. Dane pochodzące z rynku Polak Inwestor dwa tysiące dwudziestego drugiego wskazują na to, iż Polacy posiadają, posiadali w portfelu inwestycje na rynkach G P W, nieruchomości, kruszce oraz kryptowaluty. A powodem takiego inwestowania była oczywiście inflacja, nasza przyszłość w postaci emerytury, spokój o finanse oraz dywersyfikacja portfela. Tutaj mamy pokazane na wykresie, co skłaniało Polaków do inwestowania. Po pierwsze był to spokój o finanse na niedaleką przyszłość, ochrona przed inflacją, dywersyfikacja źródeł przychodu, spokój o finanse na emeryturę, dywersyfikacja portfela inwestycyjnego oraz wyższy status materialny. I te osoby najczęściej wybierały akcje G P W lub New Connect, nieruchomości, kruszce jak złoto czy srebro, a na czwartym miejscu kryptowaluty. I zobaczcie, kryptowaluty były częściej wybierane niż obligacje skarbowe, fundusze, nawet edukacja własna czy indywidualne konto emerytalne. Już nie wspomnę o lokatach walutowych, czy przykładowo własna firma. W tym momencie mało kto decyduje się otworzyć firmę. Wiemy, jak ciężko jest utrzymać się na rynku, jak duży odsetek firm upada w pierwszym roku. No i oczywiście koszty, które teraz mamy, prąd, gaz, to wszystko nie napawa optymizmem, aby własną firmę otwierać. Dlatego właśnie akcje, nieruchomości, też kruczce i kryptowaluty były pierwszym wyborem ankietowanych. Pamiętacie, z poprzedniego Crypto News mówiłem Wam o krachu związanym z upadkiem kryptowaluty Luna, jaki miało to bezpośredni wpływ na to, co działo się na rynku kryptowalut, jak ogromne spadki przez to zanotowaliśmy, czy to na Bitcoinie, czy na innych altcoinach, ale wspominałem również o tym, że będzie miało to swoje konsekwencje w postaci regulacji. I mam tutaj informację: Rada Stabilności Finansowej wezwana do zaostrzenia regulacji kryptowalut, wszystko przez upadek Terra. Upadek kryptowaluty Luna projektu Terra skłania decydentów politycznych do zaostrzenia regulacji rynku kryptowalut. Urzędnicy z Kanady, Francji, Niemiec, Włoch, Japonii, Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych spotkali się w Niemczech na spotkaniu ministrów spraw zagranicznych G siedem na początku tygodnia. W świetle ostatnich zawirowań na rynku kryptowalut G siedem wzywa Radę Stabilności Finansowej do przyspieszenia szybkiego opracowania i wdrożenia spójnych i kompleksowych regulacji, wskazują ministrowie finansów z wyżej wymienionych krajów. Dodatkowo sekretarz Skarbu Stanów Zjednoczonych Janet Yellen, mam nadzieję, że dobrze wymawiam to nazwisko, powtórzyła swoje wcześniejsze apele o stworzenie spójnych federalnych ram prawnych dla stablecoinów, mówiąc, że sytuacja po prostu ilustruje, że jest to szybko rozwijający się produkt, który stwarza ryzyko dla stabilności finansowej i że potrzebujemy odpowiednich ram prawnych. To wszystko dzieje się na naszych oczach. Można powiedzieć, że Luna, Terra Luna była iskrą, zapałką rzuconą do beczki z benzyną. Teraz mamy tego konsekwencje. Miejmy tylko nadzieję, że regulacje tak naprawdę pomogą uczestnikom rynku kryptowalut, będą ich chronić jeszcze bardziej na tym rynku, a nie będą swego rodzaju koniem trojańskim, który na ten rynek zostanie przyprowadzony. Przed chwilą mówiłem Wam o tym, że potencjalna bessa zima, nazwijmy to jak chcemy, może potrwać do listopada czy też grudnia tego roku. Natomiast tutaj mamy predykcję osoby, która niejedno widziała na tym rynku i uważa, że zima może potrwać dłużej niż jeden rok. Zdaniem założycielki Delta Blockchain Fund, myślę, że to dopiero początek kryptowalutowej zimy, będziemy tu co najmniej przez półtora roku. Nie wierzę, że Bitcoin wróci do poziomu czterdzieści pięć, pięćdziesiąt czy nawet sześćdziesiąt tysięcy dolarów w ciągu półtora roku. Jestem bardzo zaskoczona, że ludzie oczekują, iż Bitcoin będzie się nadal utrzymywał w okolicach trzydziestu tysięcy dolarów. Spodziewam się, że spadnie on do poziomu około czternastu tysięcy. Założyciel kryptowaluty Cardano Hoskinson również uważa, że rynek znajduje się obecnie w głębokiej fazie nowej kryptowalutowej zimy. Według niego, aby osiągnąć dno, potrzeba tygodni, a nawet miesięcy, po których nastąpi chwila wytchnienia. Vitalik Buterin, czyli twórca kryptowaluty Ethereum, uważa podobnie, że obecnie mamy bessę, a zapowiedział o nią już w lutym tego roku. Natomiast jednocześnie twierdzi, że jest to bardzo dobra rzecz dla całego rynku, ponieważ ludzie, którzy są głęboko zaangażowani w kryptowaluty, a zwłaszcza w budowanie rzeczy, wielu z nich z zadowoleniem przyjmuje rynek niedźwiedzia. I już zupełnie na koniec chciałbym przypomnieć albo powiedzieć tym osobom, które na tym rynku są stosunkowo niedługo, że wczoraj, czyli dwudziestego drugiego maja, obchodziliśmy dwunastą rocznicę Bitcoin Pizza Day jest to dzień, w którym społeczność robi pizzę z symbolami Bitcoina, czy też jak w tym przypadku giełdy Binance, aby uczcić pierwszą transakcję za pomocą Bitcoina. Przypomnę, dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziesiątego roku entuzjasta kryptowalut Laszlo Hanyecz kupił dwie pizze za dziesięć tysięcy bitcoinów. Dokonał tym samym pierwszej na świecie fizycznej transakcji Bitcoin. Sprawdźmy, jak na przestrzeni lat zmieniała się wartość tych dziesięciu tysięcy bitcoinów. Zobaczcie, dwa tysiące jedenasty rok, czyli rok po tej transakcji, wartość tych bitcoinów to było prawie sto tysięcy dolarów. dwa tysiące dwunasty ponad sto, dwa tysiące trzynasty ponad milion, czternasty ponad pięć, potem w piętnastym mieliśmy spadek do dwóch, w siedemnastym było to już dwadzieścia dwa miliony dolarów, w dwudziestym dziewięćdziesiąt dwa, no a obecnie jest to ponad trzysta milionów dolarów za dwie pizze. Oczywiście pod warunkiem, że ta osoba trzymałaby te bitcoiny, nie sprzedała ich, no a o to, jak wiemy, jest bardzo, ale to bardzo trudno. Łatwo się mówi, co ja bym dał, gdybym mógł kupić bitcoina w dwa tysiące dziesiątym roku, teraz bym był milionerem. Tak naprawdę nie jest to takie proste, bo nawet gdybyś kupił, kupiła w dwa tysiące dziesiątym czy też jedenastym lo-, roku dużą ilość bitcoina, to prawdopodobnie nie wytrzymalibyście nawet roku, aby utrzymać go w swoim portfelu, ponieważ przy pierwszej nadarzającej się okazji, przykładowo w dwa tysiące trzynastym czy też nawet czternastym roku, sprzedalibyście tego bitcoina, nie wytrzymując do obecnego momentu. Tak samo jest też z rynkiem N F T. Jak pamiętacie, w późną jesienią ubiegłego roku kupowaliśmy takie śmieszne ptaki za około sto C R O, później była ich wartość zmniejszona do dwudziestu jeden C R O. Mało kto się na to decydował. Teraz te ptaki można zakupić za tysiąc dwieście, tysiąc czterysta C R O, a wczoraj polowaliśmy na nową kolekcję tych ptaków. Mi udało się ich również kilka zakupić. Tylko pytanie, jak długo będę w stanie wytrzymać z tymi N F T? Po pierwsze, nie wiemy, czy w ogóle odniosą sukces, a po drugie, nie wiem, czy przy pierwszych znaczących wzrostach po prostu ich nie sprzedam, realizując zysk, ok? I teraz za dziesięć lat ktoś może obejrzeć to nagranie i powiedzieć: słuchaj, kupiłeś sobie kruki za około osiemdziesiąt dolarów, sprzedałeś, dajmy na to za dwa tysiące dolarów, a teraz są warte pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Dlaczego ich nie trzymałeś? Co ja bym dał, żeby być na twoim miejscu? Kupić sobie te kruki i trzymać je po dziś dzień. Wiecie, to jest zawsze gdybanie, nigdy nie wiemy, co przyniesie przyszłość, czy dany projekt odniesie sukces. Tak samo osoby w dwa tysiące dziesiątym roku nie wiedziały, co będzie z Bitcoinem za parę miesięcy, a co dopiero <laughs> lat. Wówczas była to nic nie warta moneta, moneta, za którą można było ewentualnie zakupić sobie <laughs> dwie pizze. Ale to jednocześnie pokazuje nam również, aby patrzeć na rynek troszeczkę szerzej. Po pierwsze, dać mu szansę, a po drugie, nawet jeżeli decydujemy się na realizację zysku, chcemy sobie kupić za nie pizzę, dobry obiad czy nowe buty, to warto sobie jakąś cząstkę, jakiś procent tego naszego aktywa zostawić długofalowo i po prostu o nim zapomnieć. Zwróćcie uwagę na to, nawet zakładając, że ta osoba miała dziesięć tysięcy bitcoinów i nigdy ani jednego więcej, to gdyby chociaż dziesięć procent, ba nawet pięć procent tych bitcoinów zatrzymała i powiedziała sobie przez najbliższe dziesięć lat ich nie tykam, to byłoby to coś spektakularnego. Dlatego ja również często mówię wam o tym, że jeżeli nawet decyduję się na sprzedaż jakiegoś tokena, kryptowaluty, czy też jak w tym przypadku takiego czy innego N F T, zawsze staram się przynajmniej jedną sztukę zatrzymać na dłużej, czy jak w przypadku tokenów Określony procent całej puli i po prostu o tym zapomnieć. Jeżeli ten projekt nie wypali, zostanę z nic niewartym tokenem N F T czy też coinem, zwyczajnie nie zrealizuję całego zysku. Natomiast jeżeli któryś z tych projektów wypali, takie moonbagi, bo takie na rynku tutaj nazywamy, mogą dać nam zarobić dużo, dużo więcej niż pierwotnie zrealizowany zysk. Pamiętajcie o tym, zwróćcie sobie na to uwagę, bo właśnie zwłaszcza w takich chwilach jak Bitcoin Pizza Day, to nam przypomina, że po prostu warto. Jeżeli chodzi o moją osobę, to w pierwszej kolejności zawsze staram się ochronić początkowy kapitał, zabezpieczyć wkład, czyli staram się realizować zyski jak najszybciej, aby wypłacić swój wkład, no a później stopniowo staram się na takim ruchu zarobić, natomiast również, co nie jest łatwe, staram się jakąś część zostawić długofalowo i po prostu o tym zapomnieć. Dobra, także to tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że było wartościowo. Jeżeli tak, zostawcie proszę łapkę w górę oraz jakiś komentarz, ponieważ dzięki temu ten kanał może rozwijać się jeszcze szybciej. No i oczywiście pamiętajcie o tym, aby komentować wszystko o Binance, oszczędności, ponieważ każda osoba, która zostawi po sobie ślad, ma szansę zgarnąć dziesięć dolarów w B U S D. Trzymajcie się. Hej.